Dzień dobry, tu Agnieszka Wiśniewska z Fundacji Szczęśliwi bez Cukru. Chcielibyśmy dzisiaj pokazać Państwu, jak zrobić własny zakwas na wielkanocny żurek. Taki zakwas robimy zawsze z mąki albo pełnoziarnistej, albo z mąki razowej. My dzisiaj mamy mąkę z płaskurki. Jest to pełnoziarnista mąka z płaskurki. Potrzebujemy mąkę, potrzebujemy przegotowaną, ostudzoną wodę, potrzebujemy czosnek, liść laurowy, ziele angielskie i słoik. Żur przygotowujemy w proporcjach 1 do 3, czyli jedną porcję mąki potrzebujemy na 3 porcje wody. I taką mąkę wsypujemy sobie do słoika. Dolewamy do tego 3 kubeczki wody. Wszystko dokładnie mieszamy drewnianą łyżką. Dokładnie mieszamy, żeby nasz zakwas nie miał grudek. Proszę bardzo. Dodajemy do tego, tak jak już wspominałam, ziele angielskie, liść laurowy. Dodamy sobie 4 listki, 4 do 6 listków liścia laurowego. Dodamy sobie 6 kuleczek ziela angielskiego i dodajemy czosnek. Czosnek kroimy w plasterki lub miażdżymy. I tak przygotowany zakwas jeszcze raz mieszamy. Przykrywamy gazą I odstawiamy na tydzień w ciepłe, zaciemnione miejsce. Musimy jednak pamiętać, żeby codziennie chociaż raz ten zakwas nasz zamieszać drewnianą łyżką. Zapraszamy również na nasze następne spotkanie, gdzie pokażemy Państwu, jak z takiego zakwasu zrobić domowy żurek. Dziękujemy bardzo.